Jeśli chcecie kupić coinsy do FIFA 16 lub cyfrowe wersje gier na PS4, zapraszam Was do supercoinsy.pl. Gorąco polecam. Siemanko, z tej strony Przemas, dzisiaj ze mną Adrian, znany jako Jurgen.
Siemaneczko wszystkim.
A dzisiaj można powiedzieć drugi odcinek Fantasy Euro 2016. Dzisiaj ze mną Jurgen też tutaj Wam przedstawił swoją jedenastkę plus 4 rezerwowych.
Tak jest.
No to co, zaczynamy, krótka analiza będzie tego tutaj naszych wyborów. Także zaczynamy od Ciebie, Hugo Lloris na bramce. Dlaczego?
Hugo Lloris na bramce ze względu na to, wiadomo, Francja gra z Albanią bodajże, tak?
Można tutaj sprawdzić.
Francja gra z Albanią.
Tak jest.
No więc myślę, że Francuzi powinni zachować czyste konto, a jako że Lloris jest pierwszym bramkarzem Francuzów, więc no myślę, że wybór raczej oczywisty.
Dokładnie. Także tutaj u mnie też jest Lloris na bramce. Myślę, że nic dodać tutaj nie muszę.
To samo.
Dokładnie. Taka sama sytuacja. Myślę, że z czystym kontem powinien zakończyć ten mecz. No i dalej. No mamy tutaj Szara, który dużo punktów ostatnio tobie dał.
Tak jest. Schär, w sumie mam jakieś zaufanie do tego obrońcy. Lubię w sumie, podoba mi się jego gra. Także no myślę, że Szwajcaria tutaj mecz z Rumunią. Rumunia nic wielkiego w ataku nie pokazała w meczu z Francją, tam poza drobnymi w sumie sytuacjami. Coś tam strzelali, nie?
No ale to też pierwszy mecz.
Ale bramka z karnego. Także myślę, że tutaj obrona Szwajcarii powinna dać radę.
Dokładnie.
Także tym razem Schär, tak jest.
Czyste konto, myślisz? Dobra, no u mnie jest Rami. Myślę, że tutaj to samo co do Llorisa. Czyste konto.
Mhm.
Może jakaś główka się uda. Kto wie, stałe fragmenty, jak Payet wykonuje, może się udać. Także co, no dalej jak tutaj u Ciebie wygląda, mamy Albę.
Jordi Alba, no Hiszpania gra w tej kolejce z Turcją, tak?
Tak.
Hiszpania gra z Turcją, więc no myślę, że ta lewa strona Hiszpanii powinna dobrze funkcjonować, tym bardziej no w ostatnim meczu nie wyglądało to dobrze, ale ze względu na to, że na lewym skrzydle był Nolito, który no nie oszukujmy się, zagrał słaby mecz, ale Alba naprawdę w tym sezonie pokazał klasę, więc myślę, że on będzie napędzał te ataki Hiszpanów i
No a Turcja też grała z Chorwacją, no za dużo to nie pokazali, tak? Chorwaci niby dominowali.
dokładnie, dokładnie.
No i dobra, no u mnie tutaj jest Rodriguez.
Jako wicekapitan.
Ricardo Rodriguez, tak jest. Wykonuje stałe fragmenty. Ostatnio miał asystę, niestety go nie dałem. Z rzutu rożnego, co wtedy Schär strzelił. Także no Szwajcaria, jak już mówiliśmy, z Rumunią. Wydaje mi się, że Rodriguez tutaj jakiś rożny, wolny, coś, może jakaś brameczka być. A do tego wydaje mi się, że będzie czyste konto, ma wicekapitana, także podwójne punkty powinien zdobyć. Dalej tutaj masz Ramiego, no coś chcesz dodać?
No to podobnie jak u ciebie w meczu z Albanią, tak?
Tak, czyste konto, myślę, że będzie miał, może jakaś główka.
Francuzów? Dokładnie.
Dobra, no to u mnie, nie, jeszcze u mnie Chiellini.
Linia pomocy. Aha, Chiellini jeszcze. Okej.
Włochy, tutaj mamy spotkanie Włochy-Szwecja. Włochy 2-0 niby z Belgią. Rozczarowało cię to trochę?
Wiesz co, powiem ci, że myślałem, że Belgów stać na dużo więcej, tym bardziej po tym, jakich zawodników mają w zespole.
No na papierze.
No ale jednak widzieliśmy, że chyba brak doświadczenia w takich turniejach. Mimo wszystko, no grali wcześniej, tak?
Młody zespół, młody zespół.
Na Mistrzostwach Świata ostatnio grali. Ale ten zespół, nie zapominajmy, jest jeszcze młody, on jest jeszcze tak jakby w fazie budowy, może poza obroną, nie?
Myślę, że
No ale myślę, że tutaj ze Szwecją, czy Zlatan da radę? Bramka samobójcza z Irlandią. Także ciężko, ciężko będzie, ale no zobaczymy.
no tak.
Może też jakaś główka, tutaj liczę na to. Także przed nami pomoc Shaqiri
Shaqiri, czemu Shaqiri, tak? No więc, no tak podobnie jak do Szara, mam zaufanie do tego zawodnika, lubię jego grę. Szwajcaria gra... Z kim gra Szwajcaria? <laughs> Zapomniałem.
z Rumunią.
Z Rumunią, tak? No to Szwajcaria gra z Rumunią, więc myślę, że skrzydła będą chodzić.
Taka reprezentacja dla Shaqiriego, kurczę, może coś tam podziałać, tak?
Tak jest.
Jakieś dobre driblingi, może bramka czy asysta.
Dokładnie. Tutaj nie ma zbytniej filozofii w tym moim wybieraniu, więc <laughs> nie doszukujcie się tutaj nie wiadomo czego.
No dobra, no u mnie Modric. Ostatnio też był u mnie Modric, strzelił bramkę, był wicekapitanem. Myślę, że dobry mecz może zagrać tutaj Chorwacja. Gra z Czechami. Czesi też dobrze się zaprezentowali w meczu z Hiszpanią. Ciężko miała Hiszpania, żeby strzelić bramkę, w końcu się udało, Piqué strzelił. Ale wydaje mi się, że może nie gol, to jakaś asysta. Modric, no sezon ma naprawdę niesamowity, jest to dobry zawodnik i myślę, że da radę coś tutaj, jakieś punkty dla mnie zdobyć.
Dokładnie.
No u ciebie Ramsey, wicekapitan.
Ramsey jako wicekapitan, więc no ostatni mecz Walii ze Słowacją bardzo mi się podobał. Myślę, że Walijczycy zagrali w miarę dobre spotkanie. No poza tym bramką Słowaków, tak, ona tak wpadła tak troszeczkę z przypadku, bo tam nie dali rady wybić tej piłki.
No ale chociaż hamsik tam kręcił, kręcił trochę.
No Hamsik niby tam kręcił, ale no myślę, że środek pola Ramseya, jego podania, w dodatku Bale jest w gazie, także może być ciekawie, może jakaś asysta wpadnie, nie?
No ale jednak wiesz, reprezentacja Anglii. Czy Ramsey tutaj w środku pola będzie rządził?
Wiesz co, no będzie ciężko, nie? Bo środek Anglików, nie oszukujmy się, jest jednym chyba z najmocniejszych środków na tym Euro, bo mają jednak tam poukładane w środku. Ale myślę, że mam zaufanie do Ramseya, wiadomo, Arsenal <laughs> też robi swoje.
No gra przecież w lidze angielskiej, to powinien rozumieć, co będą grać, tak jest.
Gra w lidze angielskiej, wie co jest.
No i dobra. U mnie jest hamsik. Co ja mogę powiedzieć? No Słowacja gra z Rosją. Myślę, że w środku pola hamsik może tam, kurczę, rozdawać dobre piłki. Jakąś brameczkę, wydaje mi się, jest w stanie strzelić. Rosja, no 1-1 z Anglią, ale kupony się posypały. Ostatnia chyba akcja to była, tak? Czy jakaś końcówka, doliczony czas. No ale myślę, że hamsik da radę.
Tak jest.
Dalej mamy De Rossiego u ciebie.
No to przede wszystkim kapitalny mecz Włochów. Conte naprawdę świetnie ułożył taktykę na to spotkanie. Myślę, że są jedną z najbardziej poukładanych reprezentacji tutaj.
Ale było zdziwienie, jaki skład wystawił.
Było zdziwienie. Obstawiałem Belgów, ale no tutaj ten środek pola myślę, że robi swoje. Dodatkowo skrzydła chodzą.
Ale patrząc na skład w ogóle z Belgią, było zdziwienie. Dużo ludzi się zastanawiało, czemu na przykład nie gra, nie wiem, El Shaarawy.
Było zdziwienie.
Czemu Insigne bodajże nie grał, tak?
No Insigne po świetnym sezonie naprawdę ławka, duże zdziwienie, ale widzieliśmy, że tutaj chyba mi się wydaje, że Włosi to jest taki zespół, że jeżeli nawet jeden by nie zagrał, wejdzie za niego drugi z ławki i dużej różnicy nie będzie, nie?
No
Także
także De Rossi może rządzić w środku pola ze Szwecją.
Także dobra, no u mnie jest to Xhaka, no daję mu drugi raz szansę, ostatnio zawiódł mnie.
Dokładnie.
Miał jakąś tam akcję, mógł strzelić nawet bramkę z dystansu, miał jakiś dobry strzał.
Słaby mecz, słaby mecz.
No ale zagrał słabo, no już ten Xhaka z Albanii chyba lepiej zagrał.
Brat.
Tak jest, no i zobaczymy, no zobaczymy tutaj Szwajcaria, Rumunia. Rumunia, no co, no w środku pola wydaje mi się, że Xhaka jest w stanie coś tutaj, jakąś asystę może, czy bramkę zdobyć. Ostatni pomocnik, no tutaj mamy takich samych, Candrevę.
Candrevę, czyli no to wiadomo chyba, ostatni mecz Włochów, myślę, że jeżeli oglądaliście, wiadomo, co tam się działo na skrzydłach. Candreva, dużo dobrych wyborów, przy ostatniej bramce bodajże asysta, tak? Na 2-0. Już nie pamiętam dokładnie.
Nie jestem pewien, ale możliwe, no bo z prawej strony to szło.
Mi się wydaje, że ładnie tam popisał się, zachował spokój, dograł górną piłkę do Pele i wiadomo, co się stało.
No i dodajmy, że mało kosztuje tutaj, tak?
No tak, no to też jest oczywisty wybór.
No, także to ja w sumie tak samo tutaj bym powiedział. No i przejdźmy do ataku. Pele.
No Pele, no mecz Włochów myślę, że uświadomił mnie w tym, że tutaj trzeba dać na pewno kogoś z Włochów na ataku, tym bardziej, że Włosi grają mecz ze Szwecją, więc no myślę, że Szwedzi w ostatnim meczu nie popisali się z Irlandią w obronie, więc dałem Pele ze względu na to, że ostatnio zagrał bardzo dobry mecz, no i czemu Pele, a nie Eder?
Nie Brazylijczyk. A czemu Pele, a nie Eder?
Po prostu mam zaufanie bardziej do Pele, Liga Angielska, Liga Angielska, nie?
Bo Pele.
Dużo oglądam Ligi Angielskiej, więc myślę, że tutaj Pele uzasadniony.
No dobra. U mnie, zacznijmy może od prawej strony, Mandżukić. Ostatni mecz coś tam, kurczę, próbował kopać, nie wychodziło to za bardzo. No ale mecz z Czechami wydaje mi się, że jest w stanie. No kto nie ma strzelić, jak nie Mandżukić, tak? Jest w końcu napastnikiem, jakąś dobrą piłę może dostać. Coś tam może strzeli, może główką, przecież jest wysoki, dobrze gra głową. Także stawiam tutaj, że Mandżukić da radę. No i co tu mamy? No Griezmann.
Griezmanna od środka, tak?
Tak.
No więc Griezmann, no Francuzi grają mecz z Albanią, no nie oszukujmy się, myślę, że tu wpadnie więcej niż jedna bramka dla Francuzów. Ostatnio strzelił bodajże Giroud, tak?
Tak.
Strzelił Giroud, ale myślę, że Griezmann... To jest taki mecz, że Griezmann się odblokuje.
Griezmann był widoczny, ale był widoczny, miał słupek przecież, tak.
Dokładnie. Po prostu nie siadało, nie?
Brakowało szczęścia.
Tym razem myślę, że wejdzie, dlatego też go dałem jako kapitana. No chyba taki najbardziej oczywisty mecz, ta wygrana Francji powinna być raczej oczywista, no nie oszukujmy się, jest to jeden z...
Sezon znakomity przecież w Atletico, także wydaje mi się, że bramkę minimum jest w stanie strzelić, tak.
Dokładnie, z pewniaków, więc... Dokładnie.
No to to samo u mnie jeszcze kolejny napastnik, Origi. Trochę mnie zdziwiłeś.
Więc Origi, dlaczego Origi? No więc jeżeli oglądaliście ostatni mecz Belgów z Włochami, wszedł Origi w coś około 60-70 minuty, już nie pamiętam dokładnie.
No za drewnianego Lukaku, nie oszukujmy się.
Tak, za Lukaku i myślę, że on dosłownie chwilę zrobił to, czego Lukaku nie potrafił przez no dłuższy okres czasu. Wy sami widzieliście, w chwilę doszło... Oj, <laughs> w chwilę doszło już do kilku sytuacji, doszedł już w chwilę do kilku sytuacji strzeleckich, więc No, Belgia gra z Irlandią. Irlandia no nie popisała się w obronie przy tej bramce Szwedów, no.
Dosyć... Ale wydaje się, że poukładany to jest zespół dosyć Irlandia, także...
No myślę, że może być różnie, nie? Myślę, że to jest taki mecz o życie Belgów. Oni chcą na pewno pokazać, będą bardziej zmotywowani niż na Włochów. Chcą pokazać, że...
No w sumie ostatni gwizdek tutaj, nie?
No właśnie, chcą pokazać, że to jeszcze nie koniec.
Jak przegrają, to już do domu mogą chyba wracać, tak? Czy 3 punkty da radę? No nie wiadomo, trzecie miejsce jeszcze wychodzi. Nie wiem, jak to będzie, ale...
No tu był remisik w meczu Irlandii, nie? Także po jeden. Jeżeli teraz by był remis, no to jeszcze będą mieli jakieś tam matematyczne szanse, nie?
Ale nie, mówię Belgia jakby przegrała, to już słabo, bo z Włochami przecież przegrali.
Mhm.
Co, myślisz, że bardziej Origi niż Hazard? Który nie wiadomo, czy w ogóle grał w meczu.
Myślę, że bardziej Hazard w ogóle mam, nie wiem jak wy, ale mam wrażenie, że Hazard gra w tej reprezentacji po prostu za swoje zasługi, bo on totalnie nie jest w formie, udowodnił to w tym meczu, był praktycznie, no nie powiem, że był niewidoczny, bo było go widać, ale jego wybory, jego decyzje, jego dryblingi, to wszystko było takie, no sami wiecie.
Już mi się bardziej Carrasco podobał, który wszedł, niż...
Mało, mało ogólnie grał do przodu, więcej grał w poprzek niż do przodu, więc no dałem Origiego, nie?
Proste wybory niektórzy czasem wybierał. No dobra, no u mnie jest to Arnautowicz. No powiem tak, człowiek symulant, tak? Nie oszukujmy się, oglądałem mecz Austria-Węgry. Został popchnięty, udawał, że go boli kostka. No taki Ibrahimowicz trochę, tak, Ibrahimowicz trochę z niego patrząc, kitek jest, wysoki jest.
Pepe. Taki Pepe.
Ale jednak patrząc pod względem, jak w ofensywie sobie radził, mógł mieć asystę, dobrą piłę wyłożył bodajże do Junuzowicza, nie jestem teraz pewien, ale grał coś tam w ofensywie, był jeden z najjaśniejszych punktów w ofensywie. Także wydaje mi się Austria, z kim tutaj gra Austria? Z Portugalią, jak się nie mylę, tak jest. No Portugalia może wygrać 3-0, może przegrać, tak?
<laughs> Zawiodła trochę, zawiodła.
Dlatego nie wiem, myślę, że Arnautowicz da radę. Także co, no przejdźmy do ławki.
Ławka? No więc u mnie to jest standardowo bramkarz z Turbo Kozaka na ławce. <laughs> Gabor, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Dlaczego Kirali? No wybór jest chyba prosty, no jest dosyć tani, 4,50 coś takiego bodajże.
Tak, jeszcze mecz z Islandią.
Mecz z Islandią, więc no myślę, że może tu paść czyste konto. Tym bardziej, że Islandia no w końcówce meczu jeszcze tam miała jakąś okazję, ale tak w ogóle to za dużo strzałów na bramkę chyba.
No tak naprawdę jedna wrzutka udało im się strzelić, tak?
No tak, no taka FIFA trochę, nie?
Jeszcze tam... Dokładnie. No i dobra, no u mnie jest rezerwowym Subasić, reprezentant Chorwacji. No z Czechami może zachować czyste konto, nie musi, tak? Czesi na moje to taki czarny koń tego turnieju.
<laughs> Dokładnie.
Także no zobaczymy. Kolejny Łukasz Piszczek.
No to może omówię razem Piszczka i Glika. No dosyć patriotycznie tutaj podszedłem do sprawy. Nie dałem żadnego Niemca w swojej jedenastce, nawet na ławce nie dałem, więc liczę tutaj na Polaków. Oni może coś tutaj ugrają, no ale mimo wszystko dałem tutaj inną obronę niż... Znaczy nie dałem ich do pierwszej jedenastki, bo myślę, że ci obrońcy z pierwszej jedenastki dadzą radę i zrobią więcej punktów niż Piszczek i Glik.
Ale mimo wszystko, jeżeli Polsce udałoby się wygrać, no to tutaj wiadomo, też zapunktuje, więc nie ma tutaj zbyt dużej filozofii, to jest też tak...
No jeśli Polska wygra czyste konto, to myślę, że piątek stanie się dniem wolnym, co?
Dokładnie. <laughs>
Będzie tutaj jakiś historyczny wynik. No byłoby super, 6 punktów mieć, kurczę, po dwóch spotkaniach. No jednak nie oszukujmy się, Niemcy mistrzowie świata. No zobaczymy, może się udać, tak? Może słabszy mecz Niemców.
Dokładnie.
Dobra, no to ja teraz tutaj też omówię dwóch, Juan Fran i Smolnikow. Juan Fran, Hiszpania, Turcja. Bardzo podobała mi się gra prawą stroną Hiszpanów. Juan Fran naprawdę bardzo dobre spotkanie rozegrał. Nie wiem, czy nawet nie pokazała się więcej razy niż Alba, ale kurczę, no jednak...
Też myślę, że ta prawa strona lepiej chodziła ze względu na to, że nie było tam Nolito, nie? No bo nie oszukujmy się, strasznie słaby mecz Nolito.
No nie oszukujmy się, Nolito słabo zagrał. Wszedł bodajże Pedro, taki już więcej zamieszania zrobił.
Tak, tak.
Jakoś tylko Juan Frana, kurczę, lubię. Nie to, że lubię, <laughs> że lubię, <laughs> tylko po prostu dobry, dobry jest to zawodnik i naprawdę w ofensywie dobrze mi się widzi.
Też wiadomo się pokazuje, bo nie ma Carvajala, nie?
Tak, no niestety Carvajal.
Gdyby był Carvajal. On myślę, że chce pokazać też, że warto było tutaj na niego postawić, bo...
Ale to jest taki zawodnik dobry, taki zmiennik, nie? Carvajala też się podłącza w ofensywie.
Tak, tak.
Dobra, no i Smolnikow, Rosja, to już w sumie niedługo. Rosja, Słowacja.
No już teraz w sumie.
No dokładnie, no Słowacja przegrała, tak? Przegrali z Walią. Muszą teraz wygrać po prostu. No i zobaczymy. Myślę, że Smolnikow też się podłącza dosyć dobrze w ofensywie. Może jakaś asysta będzie. No i ostatni rezerwowy, Szaka.
<laughs> Szaka. No to myślę, że tutaj co? Tu to samo co u Przemka. Nie popisał się w tym pierwszym meczu, no zawiodłem się na nim, nie ukrywajmy, dodatkowo jest to nowy zakup Arsenalu, więc myślałem, że się pokaże, no wiadomo, ale <laughs> kibic Arsenalu.
Kibic Arsenalu. No i dobra, no i ja tutaj mam Aliego. Miałem go w poprzedniej rundzie w pierwszym składzie. Coś tam przypunktował. Dałem go, bo mało kosztuje, a może coś tutaj ugrać, tak? Kto z Anglików w środku pola, no może uda się młody Ali coś tutaj spróbuje zapunktować. No i co, tak to tutaj wygląda. Zobaczymy, kto więcej punktów zdobędzie. Po pierwszej rundzie, to wam akurat nie pokazałem, ale chociaż tutaj widzicie, ja mam 65, a Jurgen o 72, także no lepiej przypunktował ten Szar, na pewno dużo punktów mu dał.
Dokładnie, 65. Dokładnie.
Także to było na tyle w tym odcinku. Niedługo będzie więcej odcinków z Jurgenem, takich luźnych. Fifka jakaś też się pojawi, także dokładnie.
Zbliżają się wakacje, więc więcej materiałów na pewno.
Dużo będzie się działo na kanale, także to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie.
Siemka.